Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani 1 grudnia. Mamy piątek, ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca wszystkich przytulam. Najmocniej jak potrafię. Kochani, dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za każdy komentarz. Dziękuję, że codziennie rano czekacie na mnie. I dziękuję za wszystkie wiadomości na maila. Bardzo, z całego serca. Wiecie, ja za długo nie mogę, bo ja się wzruszam. <laughs> Ale z całego serca Wam, kochani, dziękuję. Dziękuję, jeszcze raz dziękuję. Wiecie, dzisiaj sobie porozmawiamy o tej naszej wdzięczności jeszcze i o poczuciu własnej wartości. I o poczuciu własnej wartości przez weekend porozmawiamy sobie na pewno jeszcze, bo to poczucie własnej wartości to jest też moja lekcja, którą właśnie chyba przerabiam już. Chyba już przerabiam i mam nadzieję, że przepracuję. Ale też o wdzięczności i o lekcjach, które dostajemy będzie dzisiaj. Zobaczcie. Wdzięczność za lekcje, które dostajemy, jest tym, że my te lekcje zaczynamy rozumieć. Jeżeli zaczynamy rozumieć, dlaczego nam w tym błocie jest niewygodnie, w którym jesteśmy, to świadomie z tego błota wyjdziemy. Ale jeżeli z tego błota uciekniemy na oślep, przejdziemy trochę przez trawę, to za chwilę wpadniemy w kolejne błoto. Dlaczego? Dlatego, że błoto typu nieudany związek, bo coś mam zaakceptować, jest nam przypisane. I teraz na naszej ścieżce duchowej jest błoto za błotem, błoto za błotem, po to, żebyśmy wzrastali jako dusze, po to, żebyśmy przerobili coś. Ale to nie wystarczy zamknąć ciach, wyszłam, jestem szczęśliwa. Nie, to trzeba najpierw być szczęśliwym, zamknąć to, co już nam pokazało, jak znaleźć to szczęście i wtedy wyjść. Bo jeżeli wyjdziemy z tego błota, tak po prostu wyjdziemy, zamkniemy to wszystko, wyjdę z tego błota, posiedzę sobie na tej trawce i teraz jeżeli chcę czuć szczęście, to będę siedzieć na tej przestrzeni między jednym błotem a drugim i będę tam szczęśliwa, ale nie będę szła do przodu. Dlaczego? Dlatego, że to jest ten kawałeczek z trawką, wygodny. Ale jeżeli w miejscu, gdzie jest nam niewygodnie, gdzie jest nam niedobrze, gdzie czujemy się źle, gdzie coś nam boli, rozwiążemy w sobie, dlaczego to mnie boli. Dlaczego? Na przykład jestem tutaj niedoceniana. Jak jestem tutaj niedoceniana, trzasnę tymi drzwiami i wyjdę sobie i pójdę gdzie indziej, to dalej będę niedoceniana. Ale jeżeli zrozumiem, że to jest moja lekcja i że teraz zmiana pracy Pomoże mi w tym, że jeżeli wyjdę stamtąd niedoceniana, jeżeli wyjdę z poczuciu niedocenienia, z krzywdą, z bólem i wejdę do nowej pracy, to to samo może się zadziać w nowej pracy albo w innej części życia, tak? Mogę przestać być doceniana przez męża, mogę być przestać doceniana przez dzieci albo przez rodzinę, to gdzieś się na nas odbije. Ale w momencie, kiedy w tej pracy zrozumiem, okej, wy nie potraficie docenić mojej wartości, no to ja już tutaj nie chcę pracować, ale ja wiem, kim jestem. Jeżeli nie zasługuję w waszych oczach na więcej, no to wam bardzo dziękuję za tą lekcję, ale teraz to ja sama zadbam o siebie i teraz ja dziękuję za to wszystko. I kiedy wychodzisz z lekkością i z miłością z tej pracy, w podziękowaniu, co się zrozumiało, jest pięknie. Wtedy wejdziesz do nowej pracy z podniesioną głową i ludzie cię też będą zupełnie inaczej odbierać, bo twoja energetyka się całkowicie zmieni. To, jaką mamy energię, czasami nam się wydaje, że tego nie widać. Wiecie co? Ludzie z zespołem Downa pięknie rozumieją uczucia. Oni są po prostu, my powinniśmy się uczyć od tych ludzi tego, jak wyczuć drugiego człowieka. Oni mają taki jak gdyby taki zmysł, nadzmysł, ja to nawet nazywam, rozwinięty tak mocno, że oni widzą uczucia, oni czują, oni po prostu czują. I nawet jak wejdzie człowiek uśmiechnięty do pomieszczenia, gdzie siedzą osoby z zespołem Downa, a rozrywa tego człowieka serce w środku, ten uśmiech nie przysłoni energii. I ci ludzie to czują. A w szczególności dzieci. Dorośli ludzie, oni mają też z zespołem Downa, oni mają taki, tak samo jak dzieci, one wyczuwają to. Czy zdarzyło wam się kiedyś w życiu, jak byliście smutni, wasze dziecko się spytało, dlaczego, pomimo tego, że dziecko nie wiedziało, że jesteście smutni, zapytało, dlaczego jesteś smutny? Bo dzieci czują, dzieci jeszcze czują. I wiecie, i o to czucie chodzi. I w momencie, kiedy my wejdziemy do pomieszczenia z takim przekonaniem, jak wyszliśmy ze złością, ze smutkiem, z porażką z pracy, z takim skrzywdzeniem, to my też zostaniemy tak odebrani energetycznie przez innych ludzi. Pomimo tego, że nie będziemy tego pokazywać, na przykład co się zadziało w innej pracy, ale energia to pokaże. Energia wkoło nas krąży i to będzie czuć. Więc starajmy się przebywać tak długo w jednej rzeczy, która jest nam niewygodna, dopóki czegoś nie zrozumiemy. To czego to trzeba najlepiej pytać, tak? Aniołowie, pomóżcie mi zrozumieć, dlaczego tutaj jestem? Co ma mi to pokazać? Co mam stąd wynieść? Co mam w sobie naprawić? Za co mam być wdzięczna?
Rozmowa z własną duszą przyniesie naprawdę, przyniesie takie owoce, że nie zjemy tego. <laughs> Przyniesie takie owoce, że tego nie będziemy w stanie zjeść. Będą takie pyszne i takie duże. Ale rozmowa z duszą to też jest taka, wiecie, to jest praca. To jest praca, żeby wyciągnąć od tej duszy, czego ona tak naprawdę pragnie. Ale teraz trzeba jeszcze bardzo mocno uważać, czy to ego mówi, nasza głowa, czy to dusza. Bo jeżeli poczujecie gdzieś chciejstwo, jeżeli gdzieś poczujecie takie zadzieranie nosa, to dusza jest skromna, dusza jest pokorna, dusza jest bezwarunkową miłością. I to od razu czuć. Jeżeli gdzieś usłyszycie w głowie, idź, jesteś najlepsza i nikt, najlepsza, najlepsza z najlepszych, to można odebrać jako połączenie z ego. I to dobre. Nie ma najlepszych. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Wszyscy. Tacy sami. Równi. Jeden ma talent rozwinięty mniej, drugi ma bardziej. Wiecie, cechy, duchowość pokazuje nam tym, że jesteśmy bezwarunkową miłością i że tam, gdzie jest ciemność, potrafimy wysłać światło. Więc jeżeli wychodzimy z ciemności i trzaśniemy drzwiami obrażeni, no to wyszło nasze ego. Ale jeżeli wyjdziemy z ciemności, podziękujemy za tą ciemność, będziemy czuli ją, że okej, wysyłam tam światło, wysyłam sobie światło, dziękuję za tą lekcję z pokorą i z miłością, to będzie to wyjście z serca, wyjście z duszy, z przepracowaną lekcją. Tylko to trzeba czuć. A czucia trzeba się nauczyć. Trzeba, nic nie trzeba, ale czucia można się nauczyć. Powolutku, na spokojnie. Kłaść ręce na sercu i mówić do siebie: kocham Ciebie. Kocham Ciebie za to, że tu zeszłaś. Poczuć, że mamy duszę w środku i pokochać tą duszę, która zechciała, wybrała sobie takie ciało, nazwała się tak, jak się nazwała. I chce tutaj doświadczać. I my z poziomu ego możemy pokochać duszę. A dusza nasza z poziomu duszy może pokochać ego. I jak pokochamy się nawzajem, to wtedy dochodzimy do sukcesu. Wtedy głowa współpracuje z duszą, dusza współpracuje z głową, nie ma buntu. Oczywiście buntu na wszystko. Jeżeli jest zdrowy bunt, że gdzieś ktoś nas krzywdzi, a my się zbuntujemy, no to pewnie jak najbardziej. Ale my to potrafimy odróżnić, co jest zdrowe, a co nie. Co jest przyrostem treści nad formą, a co nie. Bo to łatwo odróżnić, kiedy jest współpraca. No dobrze, moi drodzy, to co, karta na dzisiaj?
Wiem, że jeszcze nie ma filmiku o lekcji 12, ale mam nadzieję, że jeszcze się pokaże. Gdzie ja jak czegoś nie nabroję, to nie byłabym sobą, nie? I w ogóle elektronika kocha, nie? To jest takie wyłączanie, psucie się sprzętów. To jest mistrzowskie. Ja czego nie dotknę elektronicznie, to to się pali. Tak. No dobrze, co karty chcecie nam powiedzieć? Archanioł Michał, on dzisiaj ze mną jest znowu. Co chcecie nam karty powiedzieć? Skąd mamy sobie wyjść? Pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty. Wzywam Bożą miłość i mądrość. Wiem, że mój rozum i emocje są wiecznie i ciągle powiązane z Tobą. Proszę moje wyższe ja, abym mógł świadom miłości i światła, które są w każdej, abym był świadom miłości i światła, które są w każdej osobie i sytuacji. Dokładnie. Bądźmy świadomi miłości i światła we wszystkim. Bo wszystko, co się wkoło nas dzieje, dzieje się po coś. Dzieje się po coś. Dzieje się po coś. Chodź tu, karto. Pozytywne myślenie przyniesie pozytywne rezultaty. Ta sytuacja odwołuje się do umykających myśli, będących magicznymi składnikami, których szukałeś. Jednocześnie możesz sprzeciwiać się temu, że posiadasz już odpowiedni, pozytywny stan umysłu. Archanioł Michał radzi Ci uwolnić swoje myśli i wypowiedzi od wszelkich zmartwień lub innych negatywnych czynników mogących osłabić Twoją projekcję. Michał podpowiada: pomyśl, jak konstruktywne są Twoje myśli, kiedy zwracasz uwagę, skupiasz się na niedawnych wydarzeniach ze swojego życia. Tutaj znajduje się główny związek pomiędzy pozytywnym myśleniem i pozytywnymi efektami. On pomoże Ci przenieść duszę na realnie wyższy poziom tak, by Twoje doświadczenia były radosne i oczekiwane. Możliwe wybrane znaczenia. Nabierz nowych, codziennych nawyków lub codziennych ćwiczeń pozytywnego motywowania się. Przeczytaj książkę lub weź lekcję pozytywnego motywowania się. Unikaj obwiniania siebie i innych. Skup się na rozwiązaniu. Widzicie? No niesamowite. Zamiast martwić się, módl się i kochaj, bądź miłosierny. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w opisie karty. Dokładnie. Znajdźmy wszędzie tam, gdzie jesteśmy światło. I z tego światła wyciągniemy najwięcej, jak się da wtedy dla nas, dla naszego rozwoju. Po co się rozwijać? No po to, żeby wzrastać, no po prostu. No dusza kocha się uczyć. Żeby się uczyć, schodzi tutaj na ziemię. Ale wiecie, to nie tylko ziemia, tak? Dla duszy istnieje. Nie tylko ziemia, moi drodzy. Mamy jeszcze inne pewnie planety. No, mamy.
Mamy, to nie jest tylko, że my tu na ziemię wskakujemy. Dobrze, kochani. Przytulam Was bardzo mocno. Bardzo. Życzę cudownego piątku. 1 grudzień, wiecie, niedługo święta idą. Ach, ta atmosfera. Cudowności życzę na dzisiaj. Magda.